Cześć, dzisiaj będzie film o ośmiornicy. Nic szczególnego, ośmiornica. Eee, chyba na sto pływań, snurkowania czy nurkowania, albo nawet chyba ponad sto ośmiornicy udało mi się spotkać zaledwie cztery razy, trzy albo cztery razy. No i niektóre współpracują, jakoś się tam pięknie pokazują do kamerki, niektóre nie. Eee, ta nie była taka zła. Można powiedzieć w cudzysłowie współpracowała. Na tym filmiku spędziłem w wodzie godzinę czasu, żeby nagrać dziesięciominutowy film dla Was. Jak widzicie, ośmiornica jest przewspaniałym zwierzęciem. Naprawdę. Należy do rodziny czworonogów. Chyba, tak mi się wydaje. I jest najinteligentniejszym bezkręgowcem na Ziemi. Każda ośmiornica ma jad. Właśnie też się tego dowiedziałem. Kliknąłem sobie w Wikipedię i się okazało, że każda ośmiornica ma jad. Ale tylko jedna ośmiornica dla człowieka jest śmiertelna. Która? Nie wiem, lepiej nie sprawdzać. No i co z tą ośmiornicą? Ośmiornica potrafi zmieniać kolory i kształty. Można powiedzieć naprawdę wszystkie kolory. Biały, czerwony, brązowy, bordowy. I też kształt, chodziło mi o to, że na jej skórze pojawiają się różne wypustki i różnej wielkości. I potrafi też być gładka. Z tego, co się orientuję, to ośmiornica, i chyba wy też o tym wiecie, że ma w sobie taki czarny atrament. Za dawnych czasów ten czarny atrament był używany do kredek, tuszy i tak dalej. Więc te ośmiornice zabijano między innymi też dlatego, żeby wydobyć z nich ten czarny atrament, którym wielcy ludzie pisali sobie listy. I tak dalej. Ośmiornica też często jest ukazywana w filmach. Chyba wszyscy z nas widzieli filmy chyba Tysiąc podwodnych podróży kapitana Nemo czy coś takiego. Więc trzeba sobie też powiedzieć, że ośmiornice są też różnej wielkości. Niektóre potrafią mieć nawet długość do czternastu metrów. Nigdy takiej ośmiornicy żywej nie widziano, natomiast udało ją się parę razy znaleźć martwą na plaży. Więc można powiedzieć, ośmiornice są naprawdę ogromne i niebezpieczne. Na tym filmiku jesteście też słuchaczami pięknej muzyki z YouTube'a. Nazywa się coś tam Cztery piękne, relaksacyjne dźwięki z fortepianu. Dzisiaj mamy dzień fortepianowy.
No, popatrzcie, jak sprytnie i zgrabnie ta ośmiornica zabiera kawałki muszli i ten. Z tą ośmiornicę spotkałem w ogóle w dziupli, bo ośmiornice w ciągu dnia raczej się chowają, nie polują, odpoczywają i ich norki, te dziuple, są po prostu okryte kamieniami, muszlami, koralami. No i żeby ją spotkać w ciągu dnia, to jest naprawdę przypadek. Po prostu przypadek. Ją kątem oka zauważyłem i tyle. No i teraz się z nią będę siłował, żeby mi oddała kawałek korala, bo chcę po prostu ją dla was wyciągnąć. No i dla siebie samego też. Muszę kiedyś włożyć tam łapkę, ale bez rękawiczki, żeby zobaczyć, jakie, jakie to jest wrażenie, kiedy ona tak potrafi się przyssać. Może być nieciekawe uczucie, ale warto przecież, mnie nie zje. No, a widzicie? Wokół jej oka jest taki bordowy kolor, a ona cała jest raczej biała. Później zmieni kolor. No ale to tak standard, że tak powiem. No i ja próbowałem odgarniać jej te kamienie i te korale, a ona je z powrotem wciągała, żeby, żebym dał jej spokój. No i z tego się zrobiła, z tego, z tego filmu, który trwał ponad godzinę, zrobiłem dziesięciominutowy krótki serialik. Kamera jest przymocowana do dna za pomocą kamieni. Po prostu musiałem ją ten, bo inaczej by ta ośmiornica z tej dziupli nie wyszła. Chociaż w późniejszym okresie, jak ją filmowałem, to zaczęła się nawet coraz częściej wychodzić. Ale godzina czasu w wodzie to już była trochę dla mnie dużo i po prostu chciałem dać też jej spokój, więc bez przesady. A ramiona ma niesamowite. Hmm. Widzicie? Przed chwilą była biała, teraz już jest taka. Zobaczymy, co zrobi, bo sam jeszcze dokładnie tego filmu, chociaż mimo, go, mimo że go obejrzałem już chyba z dziesięć razy ten film, żeby go jakoś złożyć w całość, to nie jest to takie proste. No. Więc tak, mój dzień wczorajszy wyglądał tak, mój dzień jutrzejszy będzie wyglądał podobnie. Jutro też idę pływać. Fajnie by było spotkać właśnie jakiegoś żółwika, płaczkę czy ośmiornicę, która będzie raczej współpracować z operatorem kamery, czyli ze mną. No. Film trwa jeszcze około czterech minut. Nie wiem, czy przeżyjecie, czy nie. Dacie radę. No, a ja was już zostawiam przy dźwiękach tej wspaniałej muzyki i miłego oglądania i wesołych świąt.
Ale bajka, co? Nie, nie, jednak nie mogłem się powstrzymać przed komentarzem. Niesamowite zwierzę. A, coś mi się przypomniało z ciekawostek. Kiedyś chyba to ośmiornica wybierała drużyny piłkarskie, które mają wygrać lub przegrać w Mistrzostwach Świata. Chyba nawet po-, pokazywali ją we wszystkich telewizjach na świecie, te, które re-, relacjonowały Mistrzostwa Piłki. Więc jednak jest inteligentna. Świetne matematyki, naprawdę bajka. No i w ten sposób chciała się schować, a ja znowu ją odkrywałem. No. Hmm. Tutaj na Majocie ośmiornica raczej nie jest podziwiana. Tutaj ośmiornicę się jada. Dlatego mieszkańcy Majoty chodzą po prostu często po plaży. Nie po to, żeby zbierać muszelki, ale właśnie w takich zakamarkach jak ten szukać ośmiornicę, ją po prostu stamtąd wyciągnąć do zjedzenia. Coś takiego jak wy jecie kurczaki, to oni jedzą właśnie takie ośmiornice. No. A, jeszcze z ciekawostek. Mama ośmiornica zostaje z dziećmi do ich wyklucia się z jajek. Pilnuje ich.
Robi to raz w życiu, a później umiera. Ciekawe. Dziwnie skonstruowana jest ta natura. Takie piękne zwierzę, takie wspaniałe. A tu takie coś. No, dobrze, to co? Ja będę już robił obiad, bo niestety muszę sobie zrobić obiad. No, wy sobie dokończcie to oglądanie.